Tymczasem w Absurdystanie.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski.
Tymczasem w Absurdystanie, odcinek sto pięćdziesiąty drugi, opublikowany dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku przez Tomasza Oryńskiego. Te cholerne nastolatki, coś z nimi trzeba zrobić. Patrzcie na tego czternastolatka. Gówniarz zachęca ludzi do udziału w strajku kobiet. Może jak wyślemy do niego do domu policjantów, żeby go postraszyli ośmioma latami w pierdlu, to zmądrzeje. Albo ten cały Michał Rogalski, dziewiętnastolatek, który z braku rzetelnego źródła dotyczącego pandemii stworzył własne i wraz z grupą wolontariuszy dostarczył najbardziej wiarygodnych informacji o COVID w Polsce. Gnojek odkrył, że rządowi zgubiło się gdzieś dwadzieścia dwa tysiące nowych przypadków zachorowań. Co za wścibski bachor. Musimy zakazać regionalnym instytucjom publikowania swoich danych. Niech pobiera informację z Ministerstwa Zdrowia. Zobaczymy, czy wtedy będzie taki mądry. Statystyki COVID dziewiętnaście to nie zabawka dla gówniarzy, bo jak ktoś nie rozumie, jaka jest prawda etapu, to mogą mu niechcący wyjechać wskaźniki poza skalę i znowu trzeba będzie cały kraj zamknąć w lockdownie. A ludzie są już i bez tego wkurwieni na rząd. Na to sobie pozwolić nie możemy. I don't want to be political, ale po prostu czuję, jakby ktoś dał mi w pysk. Napisał tymczasem na swoim Twitterze Rogalski. I słusznie. W normalnym kraju kawał dobrej roboty, którą wykonał przez dwieście dwadzieścia pięć dni, prowadząc najbardziej rzetelną bazę danych o koronawirusie, z której korzystały nie tylko uczelnie, instytucje badawcze, czy dziennikarze, czy nawet sam rząd, zasługiwałby na uznanie. Jakaś nagroda, medal, uścisk dłoni premiera, czy nawet oferta pracy w G U S. Ale nie. Rząd PiSu nie lubi, jak go ktoś kontroluje. I nie chodzi tu tylko o wścibskich nastolatków z Excelem. Przeszkadzają mu także dziennikarze. Wczoraj aresztowano fotoreporterkę relacjonującą warszawskie protesty strajku kobiet. Według rzecznika policji funkcjonariusze nie wiedzieli, że jest ona fotoreporterką. Zobaczmy zatem, jak wyglądało jej zatrzymanie.
Po opublikowaniu tego zdjęcia i nagraniu nawet do rzecznika policji dotarło, że nie może już dalej rżnąć głupa w ten sposób, więc zmienił nieco swoją przyśpiewkę. Teraz twierdzi, że reporterka zaatakowała policjanta, bo robiła mu zdjęcia z lampą błyskową. Cóż, może działo laserowe z Gwiezdnych Wojen to nie jest, ale nie od razu Kraków zbudowano. Na razie antyrządowi wywrotowcy muszą sobie radzić z tym, co mają. A zresztą to i tak nieistotne, bo pan rzecznik ujawnił też, że reporterka wcześniej uczestniczyła w marszach jako szeregowa uczestniczka protestu, w dodatku ze swoją tfu partnerką. Antyrządowa ideologia L G B T. Czyż ktoś taki nie zasługuje na porządne pałowanie? Zresztą nieważne, kto tam zasługuje, pałujmy wszystkich jak leci. Wpuśćmy na przykład w tłum przebranych za dresiarzy, uzbrojonych osiłków, którzy bez powodu będą atakować uczestników marszu i wyciągać ludzi z tłumu. A ci, którzy będą próbować rozbroić stwarzającą zagrożenie grupę, oskarży się o napaść na policjanta, bo ci bandyci, tak się składa, to były podobno jakieś elitarne jednostki antyterrorystyczne. Jak się wokół nich zaczęło robić gorąco, to założyli odblaskowe opaski, dostępne na Allegro po trzydzieści złotych sztuka i przedarli się wraz z uprowadzanymi osobami przez kordon uzbrojonych policjantów. Kordon otaczający uczestników marszu najpierw z głośników puścił nakaz rozejścia się, a następnie, kiedy uczestnicy się nie rozeszli, bo niby jak, skoro byli szczelnie otoczeni przez kordon policjantów z pałami, zaczął atakować ich przy pomocy gazu. Zdesperowani ludzie robili co mogli, żeby wyrwać się z tego kotła. Jak pisze na Facebooku Kasia Babis, rysowniczka i działaczka Razem. Mężczyźni przerzucali kobiety przez płot na teren prywatnej posesji. Wkrótce mieszkańcy owej posesji przybiegli z odsieczą i przystawili do płotu drabiny, a następnie instruowali uciekających, którędy mogą się wyrwać na wolność. Tymczasem zespół prasowy policji wraz ze związkowcami i nieoficjalnymi profilami policjantów na Facebooku, takimi jak Psy dają głos, na wyścigi próbują udowodnić wszystkim, że te dowcipy o policjantach idiotach to są jednak najbardziej oparte na faktach. trzydzieści lat mozolnego budowania wśród Polaków szacunku dla policji, przekonywania ich, że ta formacja nie ma już nic wspólnego z komunistyczną milicją czy z bandą skorumpowanych pijaków. Jakim to stereotypem obciążona była policja w latach dziewięćdziesiątych? Można wyrzucić do kosza. I tak na przykład rzecznik z pełną powagą tłumaczy nam, że jak atakuje nas jakiś anonimowy osiłek, to nie powinniśmy się bronić, bo a nuż jest on funkcjonariuszem policji po cywilu. Albo po tym, że liczne posłanki, a nawet wicemarszałek Sejmu zostało przez policję poszarpanych, zatrzymanych czy dostało gazem po oczach, dowiadujemy się, że sobie sami na to zasłużyli, bo atakowali funkcjonariuszy na służbie. Z marszałka Czarzastego to w ogóle zrobiono jakieś Rambo, co zaowocowało oczywiście wysypem stosownych memów.
Posłanka opozycji zwróciła się w Sejmie do samego Kaczyńskiego, w końcu od niedawna wicepremiera odpowiedzialnego za bezpieczeństwo, skarżąc mu się, że została zaatakowana przez policjanta, który przełamał jej legitymację poselską na pół. Najpierw zdejmijcie te błyskawice esesmańskie, opowiedział Kaczyński, który chyba sam uwierzył w bzdurę, że czerwony piorun strajku kobiet i stylizowane S S nazistów to to samo, a następnie oskarżył, błędnie to ruch oddolny, opozycję o organizowanie strajków. Jesteście przestępcami, macie krew na rękach, nie powinno was być w tej izbie, dopuściliście się zbrodni. Na co z ław opozycji odpowiedziało mu skandowanie będziesz siedział. Kaczyński aż wrócił się na trybunę, żeby dodać, że jeżeli w Polsce będzie praworządność, to wielu z was będzie siedziało. Ma trochę racji. W Polsce pod rządami jego partii praworządności nie ma. To widać nawet w Sejmie, gdzie są równi i równiejsi. Taki Kaczyński przemawia sobie, kiedy chce, bez żadnego trybu. Pomimo ogłoszenia przez marszałek Witek przerwy i nie ma na sobie na maseczki i nie spotykają go za to żadne konsekwencje. A wcześniej tego samego dnia poseł Grzegorz Braun został wykluczony z obrad właśnie o to, że maseczki nie chciał założyć. Kaczyński myli się jednak, kiedy mówi, że wielu z was będzie siedzieć. Wskazuje palcem na ławę opozycji, a powinien na swoje. Na razie jednak PiS beztrosko używa sobie instytucji państwa do swojej wojenki przeciwko Polakom. Posłanka, która ujawniła dane jednego z tych policjantów, którzy wmieszali się w tłum, aby bić tam uczestników protestu, stała się obiektem zainteresowania prokuratury. I to pomimo tego, że ujawnienie tożsamości policjanta łamiącego prawo nie jest nielegalne. Jeśli zaś chodzi o samych policjantów, którzy wielokrotnie łamią prawo, o czym świadczą dziesiątki, a kto wie, czy nawet już nie setki wyroków sądowych potwierdzających, że zatrzymania uczestników protestów są nielegalne, jakoś dziwnie śledztwa wszczynane nie są, choć jak widać nadużywają oni swoich uprawnień. Jedynie jeden prokurator z Wrocławia ma dyscyplinarkę, ale on za to, że sprzeciwił się naciskom z góry, żeby wypuścić na wolność kibola, który zaatakował dziennikarkę. Tymczasem rząd, zniesmaczony unijnymi oczekiwaniami, że w Polsce przestrzegane będzie polskie prawo, oficjalnie już objął kurs na polexit. Niedawne przemówienie Morawieckiego w Sejmie brzmiało tak, jakby napisał mu je sam Dominic Cummings. Było to tam wszystko, co znamy z już z narracji brexitowców. To nie do takiej U E wstępowaliśmy. Nie możemy pozwolić, żeby jacyś biurokraci z Brukseli decydowali o naszych sprawach. Polska jest krajem bogatym, a Zachód nas wykorzystuje, poradzimy sobie równie dobrze albo i lepiej bez nich. Był nawet jeden najbardziej debilny argument, oni bardziej nas potrzebują niż my ich. Okładka ostatniego wydania prorządowego szmatławca do rzeczy też nie pozostawia żadnych wątpliwości.
Co więc stanie się najpierw? PiS nas wyprowadzi z U E, czy my wyprowadzimy PiS z rządu? Zobaczymy. Ale nie wszyscy, bo odpowiedź rządu na COVID dalej jest dyplomatycznie rzecz nazywając nieudolna. To jest jakiś totalny chaos i zero spójnej polityki. Tutaj mamy rząd proponujący, aby zmienić przepisy tak, żeby zarabiający śmieszne pieniądze ratownicy medyczni zarabiali jeszcze mniej. Wiecie, oszczędności. Tutaj marnowane są miliony na przekształcanie szpitala ortopedycznego w covidowy tylko po to, aby wojewoda zmienił zdanie, bo ortopedzi mówili, że to głupi pomysł, więc z pewnością w takim szpitalu nie będzie dobrej atmosfery. Za karę wojewoda nie kupi im ortopedycznych łóżek. O tym, co mówili, że nazywając Szpital Narodowy na warszawskim stadionie, przesadzam, dedykuję ten oto wywiad z pracującym na nim lekarzem. Według jego relacji lekarze snują się po pustych oddziałach, nie mając zbyt wiele do roboty. W szpitalu pracuje dwa razy tyle załogi, ilu jest pacjentów, a lekarze spoza Warszawy zakwaterowani zostali w pięciogwiazdkowym hotelu. Apartamencik większy niż mieszkanie, które wynajmuję z żoną, mówi lekarz. Czuję się jak frajer. Przyjechałem tu pomagać, ratować ludzi, walczyć z pandemią. Tymczasem mieszkam w pięciogwiazdkowym hotelu, siedzę w pustym szpitalu. Wystąpiłem w jakimś propagandowym kabarecie, jestem wściekły, bo mnie oszukano. Ważą się decyzje okresu świątecznego i ferii zimowych. Na razie wygląda na to, że nie będziemy mogli zaprosić więcej niż pięciu osób na święta, ale nic straconego, bo po Wigilii będziemy mogli udać się na pasterkę do kościoła i tam w tłumie innych kolędników spotkać się ze wszystkimi. Zaraz po świętach wszystkie dzieci będą miały ferie. W tym samym czasie, bo z wyjazdów i tak nici. A nie, czekaj, jednak wyjazdy będą. Jeden z wiceministrów ma udział w resorcie narciarskim i dzięki jego wstawiennictwu na narty jednak będzie można pojechać. Będzie tylko trzeba zachować social distancing, co nie jest trudne, bo w końcu cała Polska pojedzie na ferie w tym samym czasie, nie? Ci, którzy będą bali się pandemii, mają na szczęście alternatywę. Mogą udać się na wycieczkę szlakiem miejsc upamiętniających wielkopomne dla PiSu wydarzenia. Na przykład w takim Łebczu na Kaszubach można zobaczyć tablicę upamiętniającą wizytę premiera Morawieckiego, który nie tylko wziął udział we mszy, ale nawet złożył wizytę na plebanii. Następnie szlak prowadzi do Poznania, gdzie można obejrzeć tablicę upamiętniającą wygłoszenie przez prezydenta Dudę przemówienia, którą odsłonił sam prezydent Duda, a trasa kończy się na Podkarpaciu, gdzie można zobaczyć historyczne krzesło, na którym siedział kiedyś Jarosław Kaczyński. Trasa jest długa, ale po drodze na pewno trafi się któryś z ponad sześciuset monumentów smoleńskich lub ponad siedmiuset pomników Jana Pawła drugiego, które stoją już w kraju, a więc atrakcji z pewnością nie zabraknie. Ale jeśli myślicie, że te tablice to siara, To zapnijcie pasy, bo najlepsze zostawiłem na koniec. Marcin Najman, nieudolny bokser i zawodnik M M A, a od niedawna również ekspert w dziedzinie unijnego prawodawstwa, pisałem o tym w poprzednim odcinku, wziął udział w walce bokserskiej. Udział dość nietypowy, bo najpierw powalił przeciwnika na ziemię, a następnie próbował go kopać, więc walkę przegrał przez dyskwalifikację, a następnie został zdyskwalifikowany dożywotnio. Chociaż w sumie jeszcze nic nie wiadomo, bo może rząd wstrzyma publikację tę decyzji, jak robi z niewygodnymi dla siebie wyrokami Trybunału. Albo zarządzi reasumpcję walki, jak robi z głosowaniami, które nie poszły po jego myśli. Tak czy tak, człowiek o tak głęboko pisowskim zamiłowaniu do przestrzegania reguł z pewnością ma przed sobą pod rządami PiS świetlaną przyszłość. Ale to jeszcze nic, bo największą żenadę w tym roku odwalił jeden z posłów PiS. Opublikował na Facebooku zdjęcie z młodą kobietą i komentarzem. Popatrzcie na tę ślicznotkę, będzie moją nową sekretarką, udowodniła już swój profesjonalizm. Na potwierdzenie tych słów wkleił jeszcze zdjęcie kobiety w krótkiej miniówie, a następnie zdjęcie jej nagich pośladków. Na Instagramie z kolei pojawiło się jej zdjęcie w samych majtkach, kiedy opuszczała jego łóżko. Jak to zwykle robią politycy, kiedy walną jakiegoś babola w mediach społecznościowych, poseł Duszek ogłosił, że to nie on i że hakerzy włamali mu się na konto. Jestem pod wrażeniem ich umiejętności. Przejęcie czyjegoś konta na Facebooku podobno nie jest trudne. Włamanie się komuś do telefonu to już wyższa szkoła jazdy, ale włamać się sekretarce posła pod spódnicę to jeszcze się nikomu wcześniej nie udało. Tekst powstał dla portalu Britske Listy. Fotografia Weronika Woźniak.